Albo taką podgrzewaną ze wczoraj. Nie no, wycisz. A to kurczak. A pizza bez sera? Uderz!
Graj, graj, graj!
To ręka. Co tam jest z tym?
Szczepan!
Na początku zawsze są rękawy, nie?
Co?
Na początku zawsze są rękawy.
Nie palił, nie palił, nie palił.
Miał szybciej wyjść do tej piły.
Nawet, nawet ci powiem jedno, nawet ja bym do widział Stanleya.
Ja. Nie, bomba? Bomba jest tym.
Kto, kto to jest ten trzynasty w
To chyba bomba, ja.
Tak jest, brawo! Brawo, Flor!
Nie chcę go, nie chcę go urwać.
Brawo. O kurwa.
Nie ma.
Uważaj, goł będzie strzelał! No co ty robisz?
On tak, on tak łapał, tak się piłki nie łapie.
Ale on myślał, on myślał, że on się...
Z Rączkowic, nie? Jakiej No.
Z Krasowej tym, z powrotem, jak on się zwał.
Kiedy było słyszeć?
dziewiętnastego
Ile?
Bramka!
Już też przepuścił, no.
Wow! Czyli strzelili.
Przeleciało mu tam.
Zgrzewanie.
Ale nie jest, ja.
Jest.
Nie ma.
<laughs> Nie ma?
Nie prawie obrońca, no.
Robią!
Co to, co to tam jest?
Nie wiem, coś się tam zaczyna. Oj.
Po co?
Sparing i po co to kurwa? To niech lepiej się pobiją i nie, nie grają.
<laughs>
A trzymaj do.
No ja.
Jedziesz, uderz! Zrób go! Uderz!
Nogi przestawić.
Uderz teraz na piłę. Muszę uderzyć.
Gol.
Puszczek go.
Strzałem! Dobrze!
No, widzicie, co to robi.
Kurwa mać!
Brawo, Lesiu. Lesiu, dla mnie dobry jest, nie? To co trener mówi. Kurwa.
O, wyraź dała! Sędzia!
Teraz to jest.
No teraz jest kurwa karny!
Był jeden zawsze.
Wyjazd będzie, będzie, będzie wyjazd, patrzcie.
Ja! Klasycznie. Prawie jak ja w fifie.
Tak robisz, jak się krztusisz, kurwa.
Roger!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie!
Gaz, gaz, gaz!
Gaz, gaz!
No wchodzi się! A jest Floro!
Dobrze, pięknie!
Kurwa karny!
Ej, panie sędzio!
Chłopie!
Brawo, Bury!
Poważnie, szczerze się nie żartowałem. Bez balon teraz.
Patrz, ale dobrze.
Walcza ktoś, nie?
No idziesz.
Uderz, w końcu.
Nie, nie strzelił. Ja, teraz już chuj. No.
A, jest!
Jest honorówka pięć trzy, nie?
Czy nic się nie zmieniło, dalej to samo, nie? Tak jak w pucharze.